Cześć, cześć, cześć! Witam Was w tym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będę oceniać nowy motyw, nowe animacje i w ogóle. Więc wejdę sobie w animację pierwszą. Okej, tu piję sobie kawkę i w ogóle. Tu nie wiem, przy telefonie jakieś, nie wiadomo, pozy robię jakie. Mhm. To po prostu typowy TikTok, sądzę jak Chloe po prostu. Em, tu jakaś leżąca animacja, która jest spoko, może kupię, a tu biegnąca i tu siedząca. <laughs> Nie mogę inaczej tego nazwać. Teraz oceniam ten motyw. Na razie się wydaje mi jakiś brzydki, o tak wam powiem. Może spróbuję zrobić jakiś luczek, więc włączam wam przyspieszenie i no. Okej, tak wygląda mój look, jest bardzo ładny moim zdaniem, ale jedyne co mi się nie podoba to, no wszystko mi w sumie się podoba, tylko niestety mnie nie stać na to, bo już wydałam wszystkie Star Coinsy, więc muszę co kiedy kupić VIPka na rok, ale chyba pod koniec sierpnia se kupię. Tak, look moim zdaniem wyszedł mi e, dziewięć na dziesięć chyba, a ten motyw jest krytyczny. Jest obrzydliwe, jedyne co wzięłam te włoski, one są jedyne cudne, ogarnięte i w ogóle. Tak to nic mi w ogóle, w ogóle się nie podoba. Kto by chciał kupić tego looka, to yy, no, to właśnie możesz zatrzymać na przyspieszeniu i no. Więc to by był koniec tego odcinka, więc baju! O, i jeszcze zostawcie subika na moim kanale i łapeczkę w górę.